Witam w kolejnym filmie. Trochę sobie posprzątałem w garażu. Troszkę. I wziąłem, postawiłem go na podnośniku i sprawdzam usterki. Dalej. Chcę ściągnąć wydech. To chcę ściągnąć, żeby pomalować i cały wydech też. Mam farby takie. O. To będzie do osłonek, a do wydechu... Wydech nie chcę czarny. Osłony niech będą czarne, a wydech będzie szary taki. Na wysokie temperatury farby, także będzie ok. I tutaj jest dziura w wydechu. O, będę musiał pospawać. Pękło. I tak zbijam ten wydech młotkiem gumowym, bo strasznie siedzi. Może go psiknę tutaj jeszcze, bo tu psikałem 2 dni temu, ale wyschło. I się oparłem o oś. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja nie wiem, co oni robili tym kładem, ale luzy to tu są, kurde, z kosmosu. Także zamówiłem cały swingarm, to nie wiem, jak to się nazywa, ten cały to aluminiowe, żeby tutaj nie ma śruby. A to udało mi się wylicytować za $50, a widziałem nawet po 250. Także myślę, że bardzo dobrze kupiłem, wygrałem licytację. Tylko bushingi trzeba będzie wybić, gumy. Jak one się nazywają? Bushingi po polsku, nie wiem. Te gumy, co są, co się rusza na nich. <laughs> Mało ważne. I łożyska kupię, wszystko tutaj i nowy zacisk, bo ten zacisk jest krzywy. Chociaż ja wiem, czy on jest krzywy? Teraz wygląda, jakby było prosto. O, teraz jak go rusza tarcza, to jest krzywy. Dlatego mi hamował. Ja myślałem, że to ręczny hamulec się gdzieś linka zaciska przy skręcaniu. A to on hamuje, bo jak jechałem i się na którąś stronę skręcałem, to się oś ruszała i hamowało o tarczę po prostu. No, także to trzeba zrobić. Oczywiście to będę malował wszystko, jak już rozbiorę. I myślałem jeszcze o łańcuchu i zębatkach, żeby wymienić, jak już to ściągnę wszystko. No trzeba robić, jak kurczę, tyle będzie rozebrane, to trzeba wymieniać już. Będzie tyle mniej roboty na przyszłość. Okej, no ale teraz spróbuję ściągnąć wydech.
Ten wydech to tak grubo pękł, widać. Nie, on chyba był już tutaj spawany. No nic, trzeba będzie to jeszcze raz zrobić. Chociaż z moimi umiejętnościami spawacza to nie będzie dużo lepiej wyglądać. A gdzie moja spawarka w ogóle? O, tu jest, tu stoi. Taką mam spawarkę, użyłem ją raz. Ale zespawałem, co miałem zespawać, byłem zadowolony. Trzyma się do dzisiaj, chociaż to tylko fotel do biurka, oparcia pod ręce. Zobaczymy, jak będzie z wydechem, ale to pasowało jeszcze wyprostować, zanim to się... Trzeba jakoś nabić z tej strony, żeby weszło głębiej, zanim będziemy spawać. Próbuję wyciągnąć ten wydech i nie wiem, co go tu jeszcze trzyma. Ściągnąłem to. Śrubki odkręciłem. To powinno dociskać wydech, już powinien wyjść. A nie chce. Ok, jeszcze troszkę się z nim tu poużeram. Może wyciągnę. Brrr, zacząłem malować i się kapnąłem, że to jest podkład szary tylko. Ja pierniczę, to nie farba. I się wkurzyłem trochę. <laughs> Masakra jakaś. Nie mogę. Tu próbuję odkręcić tą śrubkę. Sobie dałem tego. Bo tu mam taką śrubkę. Nie mogę jej za cholerę odkręcić. I dałem takiego płynu odrdzewiacza do śrub. Liquid wrench. Penetrujący olej. I czekam. A jak nie da to nic, to mam jeszcze palnik. Jakoś to puści, nie? Takie kolory mają. Czerwony, czarny. Myślałem o tym pomarańczowym, to jest popsikane, ale chyba nie. Wezmę ten. Będzie taki kolor alto. Tu ten podkład co mam. A tym sobie psiknę, to będzie super. To jest najgorsza farba, jaka może być. Znaczy nie sama farba, jako farba, tylko to się przycina, jak się wciska. 100 razy lepsze jest takie zwykłe. Okej, pomalowane, tak to wygląda. Może nie jest perfekt, tu nie mogłem doczyścić takie, ja też szczotką drucianą, papierem ściernym, ale to jest stary wydech już, no. Tutaj te osłony na czarno, to na srebrno. I jeszcze mi zostało, hej synku.
Hej.
Jeszcze tu muszę pospawać. Trzeba to będzie dobrze wyczyścić i spróbować to pospawać, ale to chyba dzisiaj już nie zdążę. A ten film to będzie, myślę, kilkudniowy, bo dzisiaj jadę do pracy. Wrócę pewnie na weekend, to będę robił dalej, pospawam. Zapiekamy farbę!
Na wydechu. Ściągnąłem to, bo to jest w tragicznym stanie też. Fajnie to było pomalowane. Tak fioletowo-niebiesko, a ja to pomaluję zwyczajnie na niebiesko, bo tak nie umiem. To jest jedyny powód. Te paski muszę ściągnąć. One idą od dołu. Od dołu wchodzą. Potem górą przechodzą. Muszę zapamiętać. Okej, dobra, to ściągamy te paski. Jednak nie będzie. Brzydki kolor wybrałem. I źle zrobiłem, widać wszystkie tu, znaczy <laughs> ja mówię, to idzie do lasu i to będzie tak poobijane po pierwszej jeździe, że no nie ma co zwracać uwagi na takie szczegóły. O to chodzi, żebym nie jeździł jak obdartus jakiś, bo to tragicznie wygląda oryginalnie, nie? No to po prostu niedbalstwo, ale nie będę się przejmował takimi, że takie malutkie te wżery widać po starej farbie. To nie jest big deal, ale kolor mi się nie podoba. No ale jak już mam zmieniać kolor jeszcze raz, to przynajmniej to wezmę i wyczyszczę dokładnie tak, jak ma być. Tak jak zrobiłem na silnik pokrywę. Tak to będzie pomalowane w taki sposób. Tak to do słońca wygląda. GYTR niebieskie. Okej, także tyle z tego odcinka z malowania. Kolejny odcinek, jak to zamontowane już będzie prawdopodobnie, będzie jeszcze odcinek z montowania osi i wtedy już będzie wszystko skręcone i wyjedziemy na jazdę próbną.